Jeszcze żadna Polka tego nie dokonała, ale ona zamierza to zmienić. Anna Matuszewicz chce zostać pierwszą Polką w historii, która skoczy 7 metrów w dal. W lutym pokazała, że to nie są marzenia, tylko realny plan. 6,71 podczas halowych mistrzostw Polski, złoty medal, rekord Polski do lat 23 i najlepszy kobiecy wynik w Polsce pod dachem od 1995 roku. Anna Matuszewicz ma 22 lata, a na jej koncie są już medale seniorskich mistrzostw Polski i piąte miejsce na Mistrzostwach Świata Juniorek. W tym roku zajęła siódme miejsce na halowych Mistrzostwach Świata, a przecież wielka kariera dopiero się rozkręca. Ma świetne warunki fizyczne, 185 cm wzrostu, błyskawiczne przyspieszenie, 7,49 na 60 metrów, 11,75 na setkę, ale najważniejsze, ma jasny cel, chce wejść tam, gdzie nie weszła jeszcze żadna Polka. Mowa o granicy 7 metrów. Rekord kraju od 1988 roku dzierży Agata Kaczmarek i wynosi on 6,97. Życzymy Ani, by spełniła swoje marzenie, by rozwinęła swoją karierę. Na pewno ma ku temu potencjał. Obserwuj ten profil, by śledzić talenty polskiego sportu.